I Opti tu miecie. Nie słyszę, jak mam słuchawy. Coś zoomuję, ale to chujowo będzie. Coś tam widać. Rozpierdalaj myszkę właśnie.
Spam ogonek, lol.
Spam ogonem, siema, nie? Słyszysz pierwsze? No i git, tak ma być. Jedź tutaj na cztery. I chapią dzidę i w ogóle tam takie różne tam.
No, lol, nie mogę przejść tędy.
Jesteś królową.
No wiem, <laughs> ale aż tak bardzo.
Aż tak bardzo jesteś królową.
Gdzie królowa?
Muszę napić czegoś, bo tu zaraz uschnę. Zapragnienie. To jest mój ten, to napój na, na ambrozję. To jest muszę przejść, no. Mógłbym pauzę wcisnąć, ale w sumie nie wiem, nie jestem aż taki mądry.
Lol. Ale odrobiłem nieźle, powiem ci.
Nie jestem. A? O? O kurwa, ale...
Ale na trzeba pokazać jakiegoś skilla.
Gaz mi pstryknął się ten, się co kurwa, co się stało się.
Ale mi zabrał.
No. Wczoraj żeśmy do szóstej siedzieli rano nad Stalkerem i w ogóle.
Dobra.
Dzisiaj też już jest druga. O.
Ale mi fragi zabierają, lol.
Mi Power sponsoruje N H. Ach. Mamy sponsorów te sprawy, nie? Koks, koks, dziwki, wszystko jest. Tajski boks i takie tam różne tam. Tra traktory tam i zapach pociągów, wszystko jest, nie?
Ale te alieny przeszkadzają.
Tak tam.
Jaki noob. Co on to robi?
Nie wiem. On ma, on ma ksywkę Hunter, to wszyscy mają ksywkę Hunter w ogóle. Nie? Hunter już nie jest taki niepowtarzalny. Ale też są programami, więc... To chyba Hunter to znaczy po angielsku program, ale nie wiem, jestem słaby z angielskiego. Więc myślę, że Hunter to znaczy program. Więc no. No w sumie tak pisze się Huntery w C plus plus, prawda?
A, no bo tak dwa razy najpierw.
Więc czy jest czymś.
I to się tak nubią, że ski.
Tu Opti jego, jego smukłe zwinne ręce i tu ja od jego. No nie? Och. To już jest właśnie dwudzieste drugie, więc mogę takie rzeczy pokazywać.
Muszę pokazać jakiegoś skilla alienem. Ja uwielbiam takie projekty.
Tak się rozpierdala myszkę. O, patrzcie. Na wciskaniu po prostu.
Ale za...
Myślę, że im mocniej wciśnie, to jest mocniej wali, ale tak wcale nie jest. O kurwa, nie mogę tego słuchać. Aż mi boli serce. Ale pryska tutaj, kumszot, wszystko jest. Przepraszam. Kurde, jak ty tam chodzisz po tych ścianach w ogóle? Ja żebym się, już się w głowie kręci.
No. Nie no, jakoś daje radę.
Bez kitu. Nie wiem, czy coś będzie w ogóle tu widać cokolwiek, ale coś tam widać może. Przyzumuję trochę, o tak. No chujowo jakoś będzie.
Ale nuba, zszedł tam.
Ja już tam pewnie nie wejdę. Dobra.
Może zrobię taką, to coś takiego po prostu. A, dobre schoweczki. Tego, tamtego.
LOL, jak mnie sięgnął. Zginie za to.
No, jeszcze zamówimy ci tu sapą duchem. Jak wejdziesz.
No.
No ładnie, jedziesz go.
A, jednak mi tak wszedł.
No oni tu już byli wcześniej, już mieli tam po dwadzieścia fragów, ty przyszedłeś trzydzieści. Czy tam ile?
Ła, jaki noob.
Te screeny są tam, potrafią być zwodnicze, bo tu kurde przychodzisz, patrzysz na, na, na te screeny, niby masz tam, nie wiem, mniej fragów niż ktoś, ale ktoś grał trzydzieści minut, a ty pięć, więc co to jest?
Nie daruję mu.
Ja. Mówię, nie wiem.
Ła! To było pro.
Ładnie, ładnie. Jedź pierożanów. Ciśnij pierogów. Po prostu ci się samochody oddać cześć legendowi w ogóle.
Legendarny.
Jedziesz. Jedziesz po złoto, Adam. Jedziesz, idziesz Robert, idziesz Robert. Korzeniowski w ogóle.
Ciekawe.
Wyptalasz.
Będzie walka epicka.
Jakiś napierdalaj dyskomana, napierdalaj dyskomana, napierdalaj dyskomana.
Ła! Ale film. Robię napór. Uuu, pierwszy, nie ma co.
Mm.
Już tam odrobiony.
Napierdalaj dyskomana!
W ładnym stylu. Jeszcze jest taka mapka, że jeszcze nie pokażę takiego wariactwa fajnego.
Dyskoman jebany.
Firmówka. Uuu.
On nie wie, że epoka dysków się skończyła, a teraz już panują pamięci flash i takie różne.
Tak, złapałem teraz taką wieść.
Dyski są niemodne i takie tam optyczne.
I jadę na petardzie teraz. Ho! Jaki dysk w ogóle.
Nie, jebany dyskoman.
Same dyski lecą.
Wiwka i takie tam.
Uuu, sporo ich.
Sunrise, Kołobrzeg, siema, wieśniaki w ogóle.
I jeszcze plazmę. No tak to ciężko.
Jedź ich. O kurwa, co to jest? Kurwa? Co to jest? A ja, co to jest? Kurwa, jak dzikus. Kurwa, jak dzikus.
To za dużo nas to.
Jak kurwa, jak murzyn jakiś jebany, będę lewą ręką, prawą się podcieram, jak kurwa jakiś muzułmanin.
To ja.
Mm. Cóż za smak. Normalnie brak mi słów. Kurde, jak mi się tyle dzieje się, na tym ekranie się dzieje się.
Jakie to w ogóle akcje odchodzą.
Zielone, czerwone.
Haha.
Jebany fartuch.
I to jak? Nieźle jak taki nubiarski serwer.
No. Gramy na D B H, bo w sumie nic, nic innego nie ma o tej porze. Jeden serwer, na którym są ludzie.
Aha, no spoko.
No, widzę, że plazmowy gościu kupi sobie plazmę i siema, nie? Nie pogadasz.
No lol.
To noob.
Co za łom. Great kill. <laughs> Ła.
Nie wiem, jak, ja, ja na przykład nie rozumiem, jak może być taką lamą, że nie dość, że grasz plazmą albo dyskiem ciągle, to jeszcze nie być pierwszym. Tego nie rozumiem. Jak już ktoś cheatuje albo oszukuje, albo jest lamerem, to już, to już chociaż powinien, nie wiem, mieć tyle tych fragów, ile powinien mieć.
Jakiegoś profila bym sobie zrobił, ale nie mogę coś.
Albo ktoś ma smart guna i na przykład ma pięć fragów, nie przez całą mapę, czy osiem, to jest śmieszne jakieś. Ja nie wiem, jak można zrobić. To jest niemożliwe do zrobienia, naprawdę.
Mój.
Trzeba się naprawdę postarać. Rozumiem, że nie wszyscy ludzie są tacy zajebiści jak ja i w ogóle jak Opti, ale no cóż.
Ach. Chcę, chcę, chcę taką petardę złapać, wiesz, tak.
Israel Hunter, weź niszcz Żyda. Jedź tego Żyda.
<laughs>
Co za Żyd.
Ja jestem teraz poza światem, nic nie słyszę. Ale mnie ty dysk.
Właśnie wiem, mogę cię uwyzywać.
Poległ. Gdzie on jest? Ach, minąłem się z nim epicko. No panowie, sporo was tu. No dużo ich tu. Ach. Leci do mnie ten dysk w ogóle. Ach, ten runner. Ach, już się zaczynam ślinić.
Ja właśnie słyszę, nie?
A to w, do, to w domu to tak cały czas robi, nie? Jakąś epicką mapkę, jakiś outpost, ale to by był, Jezu.
Ale u mnie to jakoś jest gorsza od niż u ciebie.
Stary, to była petarda, mówię ci. Uuu, nubek.
I kadłuby, rób tam kadłuby.
Ojajajajajaj. Trafiony.
Lepiej muszę napić jeszcze mojego napoju Bee Hunter. Bee Hunter.
Nie no, widzę, że z Primavera ostro jest.
Bee Hunter, Bee Hunter GoPro, GoPro Gun. Widzę, że Biedronka się nas sponsoruje.
Patrz na to.
No,
Aha! Gdyby go tu nie było.
A.
Nagrane?
Mhm.
To
Ja ciągle nagrywam, bo w sumie nie chcę się pauzować.
już tam Queenem jestem. Cisnę i w ogóle.
Do końca mapy jadę tam, nagram to.
Bomba.
W sumie to nie jest, to nie jest sto procent Optiego, to nawet nie jest pięćdziesiąt procent. To potrafi miażdżyć suty.
Gdzie tam? Żyć.
I w ogóle takie to.
Chociaż i tak jadę na styl, nie?
Wiadomo.
A i tak tyle fragów po stylu.
No. Zrób cyfrówkę i można iść stąd na inny serwerek.
A.
Mm.
Tam ogonem.
Nie cierpię być królową, to wtedy masz się, kurde, jesteś łatwym celem. I kąskiem i tak i tam.
A ty dalej nagrywasz?
Dalej, dalej.
A.
Dalej, dalej śmigło gadżeta.
Ło, ale imba. Pa. Ale imba. Uff, ua, to lubię.
No, nawet plazma ci nic nie robi.
Gram jak imba. Nie no, tam w sumie tym spamuję, nie ogonem. Ale mogę inaczej też. Tylko, którym się tu kuca?
Shiftem.
A, C.
Albo C.
Shiftem ja mam, wiesz. Ale dobra to.
I też, też mam tam shiftem. Zostanie shiftem mam chyba tego. Po ścianach ważenia.
Robię.
Nie wiem tam.
Nie no, Queenem to tak nudno, bo nie ma takich proakcji, nie? Biegnę tylko coś tam.
No ja, z takich separatorem to to jest taki jeden wielki lag, że to w sumie nie ma żadnego skilla, no. Każdy głupi tym zabije, jak, do, jak dobiegnie, bo jak nie dobiegnie, no to co, co? Zależy ile ghostów miał po drodze snajper. Więc nie wiem. No to było zajebiste. Nie, to nie ty. A nie, to ty zrobiłeś tak zajebiście.
Gości.
To było zajebiste taki. Centralnie ogonem w japę. Takiego korniszona zielonego zrobiłeś.
Wow.
One wyglądają jak takie pikle te predatory, nie? Czy tak mi się wydaje? Takie pikle to są. Zielone, zielone pikle takie.
Zabiłbym.
Ile jeszcze czasu do końca mapy?
Co mówisz?
Ile jeszcze czasu do końca mapy?
Dwie minuty.
No to, a to nagram do końca już.
A.
Nie chcę się palić i w ogóle nie, nie powiem co palić i siku jeszcze mi się też chce.
A to mój.
Taki multi-quest muszę zrobić.
Lol.
W sumie zamiast patrzeć się na tę komórkę, jak to wygląda, to się patrzę na monitor, nie? Taki ze mnie w ogóle niezbyt mądry, ogarnięty koleś.
Nie popuszczam cię.
Coś, coś, coś czuję.
Nie uciekł. Dobra, niech mu będzie.
O! Rżnij sukę. A!
No nie! Wariat. Nie no, muszę być pierwszy, to nie popuszczę.
Nie no pewnie, no to tak nie godzi się.
Kurde. On ma D B H w ogóle.
Pół, pół, pół środki to nie my, no co.
Ścienia stanie.
Albo tip-top, albo wcale, no. Musi być.
Co za noob.
No.
Zabawimy się z nim.
Ach, ale żeś go, kurde, jaki młynek żeś mu zrobił. Dosłownie, żeś go trampoliną potraktował jakąś. Ale żeś go tam obrócił jak kebaba, nie? Tak szaszłyk dosłownie naokoło.
Do siedemdziesiątki chcę dojechać i będzie git.
Nie, no ja myślę, że to tyle dożyje, tam czterdzieści lat można dożyć spokojnie.
Trzeba go oszukać.
siedemdziesiąt to ja. Ale kebab w ogóle, jedziesz go dookoła, jak kebaba. Jak, jakie kebaby, no.
Nie wie, co się dzieje w ogóle, nie?
Robisz z ludzi kebaby.
Patrz na tego.
Z pikli, bo pikle obierasz ze skóry, znaczy w sumie ogórki obierasz ze skóry.
O, plazma.
Czyli robisz pikle.
Łoż ty.
To są takie zielone pikle, ja nie mogę tego ogarnąć. Wszystkie to są takie surykatki i tam jeszcze pikle są zielone. Takie w ogóle, to są zielone takie surykatki piklowe, nie?
Dychaj.
Jaki w ogóle.
Pajac.
O stary. Ale to się wszystko szybko dzieje.
Nie wierzę. A mam wieżę taką stereo, więc nie wiem, czy mam nie wierzyć.
A, ładnie trafił mnie wyspali.
Nie wierzę, ale mam wieżę w sumie. I Babel też tam jest. Wieżę, Babel. I stereo. Nie wierzę.
Jakoś milczę, skupiony udaje, nie?
Ogórasy. Obiera ogórasy skóry lub pikle z predatorów. Rób pikle.
Ale go. No nie.
Watermelons are pickles for niggers.
Dziesięć, dziewięć.
Yeah. Jedziesz z kokosami, z kokosami, z wszystkimi dziwkami.
LOL.
Ale coś walnął Buencjusza. Buencjusza tego, Sponcyliusza.
Dostał bułę. Nice.
Najsik teraz skora to muszę zrobić.
Good game, power. Good game, power.
Ile jest, ile jest, ile to było? sto trzydzieści, pinka, nie, siedemdziesiąt dwa fragi, ale jest nieogarnięty.